W e-booku Co sprawdzić przed zakupem działki znajdziesz wszystkie zagadnienia, które ja jako projektantka z dziesięcioletnim doświadczeniem sprawdzam przy analizie działek pod budowę domu. Przejdziemy sobie przez kolejne tematy, które ja analizuję. Zaczniemy od sprawdzenia księgi wieczystej, czyli zebrania podstawowych informacji prawnych na temat działki. Później przechodzimy do sprawdzenia przeznaczenia działki w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego lub warunkach zabudowy. Jest to podstawowa informacja, którą musisz zweryfikować, ponieważ jeżeli działka nie jest przeznaczona pod zabudowę, to nie ma sensu sprawdzać nic dalej. Dalej przechodzimy do analizy dostępu do drogi publicznej, ponieważ tylko na działkach, które mają dostęp do drogi publicznej, możesz się wybudować. Jest to temat, który przysparza sporo problemów inwestorom, ponieważ regulacja tego potrafi zająć na przykład półtorej roku. W tym rozdziale znajdziesz multum przykładów, ponieważ najlepiej uczyć się na konkretnych sytuacjach. Dalej przechodzimy do granic prawnych działki. Jest to temat, który ma kolosalne znaczenie, zwłaszcza jeżeli działka jest mała albo wąska. Następnie przechodzimy do dostępu do mediów oraz do rozdziału, który bardzo lubię, czyli kolizji z sieciami, ponieważ bardzo łatwo wpaść tutaj w pułapkę. Dzięki licznym przykładom dowiesz się, jak uniknąć zakupu działki, która skończy się przebudową kilku sieci na Twój koszt. Kolejny rozdział, czyli strefy ochronne. Tutaj przechodzimy przez wszystkie ograniczenia, jakie może narzucić na Ciebie miejscowy plan, a jest tego mnóstwo. Omówimy sobie strefy ochronne sieci, strefy ochrony konserwatorskiej, stanowisko archeologiczne, strefy ochronnej wałów przeciwpowodziowych, tereny zalewowe i zagrożenia powodziowego, tereny osuwiskowe, tereny kolejowe oraz tereny leśne. Krótko mówiąc, wszystkie pułapki, w które możesz wpaść. Dopiero na samym końcu przechodzimy do parametrów zabudowy, czyli analizujemy, jaki dom możesz postawić na działce. Ten e-book to jest logiczny proces analizy działki, przez który Cię przeprowadzam. Zaczynamy od takich tematów, które mogą od razu zdyskwalifikować działkę, a następnie przechodzimy do szczegółów, które są oczywiste dla projektanta, a bardzo często nieznane osobom, które chcą kupić działkę. Dzięki tej wiedzy nie tylko będziesz podejmować trafne decyzje, ale będziesz mieć również podstawy do negocjacji ceny ze sprzedającym. Z tym e-bookiem naprawdę masz wszystko pod kontrolą.